Pan nam przekazać, gdzie są przyłącza gazowe, elektryczne i tak dalej.
Tomek stresuje teraz panią kierownik. Dyrektor.
Zasilania całego obiektu. Tutaj pan mi pomógł wyłączyć też źródło zasilania i gazu. Tutaj wszystko powinno działać. Za chwilę podeślę tam jeszcze osoby do sprawdzenia obiektu i do pomocy przy ewakuacji całego obiektu.
Nie ma lekko.
Panie komendancie, co tutaj za akcja Straży Pożarnej dzisiaj jest przy hotelu?
No, sprawdzamy przygotowanie obiektu do prowadzenia potencjalnych działań ratowniczo-gaśniczych. Jak każdy nowo wybudowany obiekt, strażacy muszą się z nim zapoznać. I w związku z tym, że też tu jest garaż podziemny i możliwość występowania pożarów samochodów w garażu podziemnym, skupiamy się głównie w pierwszej fazie akcji na gaszeniu pozorowanego pożaru, który wystąpił w garażu. No oczywiście też przygotowujemy się do ewakuacji obiektu, do sprawdzenia rozłączenia wszystkich mediów, które stanowią zasilanie do tego obiektu. W związku z tym, że jest to obiekt duży, może tu przebywać duża grupa ludzi. W początkowej fazie mamy zaangażowanych tylko strażaków z Bolesławca, ale za chwilę dojadą również jednostki ochotniczych straży pożarnych. Tak więc sprawdzamy wszystkie siły, które mamy do dyspozycji na terenie powiatu do prowadzenia działań na tego typu obiekcie.
Ile zastępów straży będzie uczestniczyło w tej akcji?
No łącznie będziemy mieli około 10 zastępów straży pożarnej. W tej chwili już kolejne samochody naszej bolesławieckiej straży dojeżdżają, a w pewnych odstępach czasowych, tak jakby dojeżdżały naprawdę z pobliskich miejscowości, będą dojeżdżały kolejne samochody.
Dziękuję bardzo.
Proszę.